Tego się na pewno nie spodziewał, że będzie dopiero czwarty. Ależ teraz skoczył Jacobsen z tego niższy, ale upadek. No. Tylko czy poza strefą? Jak to było? 126,5 metra. Wylądował. No upadł tuż, tuż poza strefą. Tuż, tuż poza strefą upadł Anders Jacobsen, ale to będzie dla niego ostrzeżenie przed konkursem. Taki upadek w konkursie od razu powoduje utratę wszelkich szans na końcowy sukces. No tak, upadł dosłownie tuż, tuż poza. No noty będą i tak oczywiście obniżone, ale bo to lądowanie było niedobre. Dość sztywne, na twarde kolana tak zwane. Ale upadek był no, dosłownie pół metra albo nawet bliżej za linią. 126,5 metra, no jednak odległość imponująca.